Cześć! Poczekaj chwilę. Właśnie ruszyła rekrutacja do Samorządu Studenckiego Uniwersytetu Szczecińskiego. Zajmujemy się między innymi reprezentowaniem studentów przed władzami, czy też dbaniem o warunki studiowania. Organizujemy też liczne wydarzenia społeczne i kulturalne, które wzbogacają życie akademickie.
Oprócz tego już dziś możesz wypełnić formularz i dołączyć do Komisji Samorządu Studenckiego, które działają w wielu różnorodnych obszarach.
A co dała nam działalność w samorządzie oraz w komisjach?
Odwagę do podejmowania nowych wyzwań.
Przygody, których nie doświadczyłabym nigdzie indziej.
Cenne relacje na całe życie.
Udział w różnorodnych szkoleniach.
Rozwijanie nowych pasji.
To wszystko to powody, dla których powinieneś do nas dołączyć.
Dołącz do nas!